Encyklopedia owoców, część pierwsza. Ato Ato no Mi, czy też sztukowoc, to diabelski owoc typu paramecja, który miał swój debiut w odcinku sześćset trzydziestym piątym i jego użytkowniczką była Giola z załogi piratów Don Quixote. Główną umiejętnością, jaką przyznaje ten owoc, to moc zmieniania czegokolwiek oraz kogokolwiek w sztukę, co zmienia wygląd i działania swojego celu. Giola zmieniała swoje cele w sztukę abstrakcyjną, co jest osiągnięte poprzez wytwarzanie kolorowej chmury, która dopiero po zderzeniu z powierzchnią przemienia dany obiekt lub osobę. Wszystkie bronie oraz formy zadawania obrażeń są wtedy bezużyteczne, gdyż również zostały zmienione w dzieła sztuki. Oraz gdy przeciwnicy są w formach sztuki, Giola jest zdolna uwięzić ich w muralu. I tak jak w przypadku wielu innych owoców, które mają wpływ na inne osoby, jego efekt jest dopiero zdjęty, kiedy użytkownik stanie się nieprzytomny lub poprzez haki. Jedna z potężniejszych technik, jaką ten owoc posiada, to ustalenie domeny, czyli własnego wymiaru, który nie jest widoczny od zewnątrz. Wszystko w środku, co nie było przez tą technikę wciągnięte do środka, może być przez użytkownika kontrolowane i ataki przeciwników są nieskuteczne. Giola nawet mogła przekształcić samą siebie w dzieło sztuki, powiększając się przy tym wielokrotnie. Jedyna możliwa ucieczka jest osiągalna przez największą słabość tego wymiaru, a jest to fakt, że jego ściany można zniszczyć, co wyzwala wszystkich z powrotem do normalnego świata. Nie jest to wykluczone, że inne style sztuki są również możliwe, a to dlatego, że sama sztuka abstrakcyjna jest całkiem obszerna i skutkuje to inspiracją do prawdziwych malarzy, takich jak Picasso czy Munich. Potencjalnie ma na to wpływ gust użytkownika lub również może być wręcz przeciwnie i ten owoc zawsze będzie zmieniał przedmioty i ludzi w sztukę abstrakcyjną. Dodatkowo Ato Ato no Mi dostał swoją nazwę z angielskiego słowa art, które w Japonii czytają jako ato.